Cześć, słuchajcie, yy, spotkałem dzisiaj pana, który, yy, jak to powiedzieć, no ogląda mnie na YouTubie i tam jechał chwilę za mną, potem się zatrzymaliśmy, zbił piątkę, tam mówi, że mnie ogląda, że fajnie, że jest okej. Słuchajcie, ale ja mam do was prośbę. Pamiętajcie, że jak spotkamy się gdzieś na drodze, ulicy, spotka- to zbijmy sobie tą piątkę, przy, przy, przywitajmy się, wymieńmy parę słów, ale żebyście, yy, nie wiem, jak się cudem jakimś dowiecie, gdzie mieszkam, to nie nachodźcie mnie w domu, bo mi to niepotrzebne, nie? A jak się zdenerwuję, to wiecie, z banieczki, nie? Tam coś nie coś potrafię, nie? Coś nie coś potrafię, więc tego, nie? No. No. Więc z rozsądkiem, nie? Tam fa- faktycznie można się przywitać, przybić piątkę i tak dalej, ale nie chciałbym mieć takiej sytuacji, że ktoś mi na chatę wchodził, bo ja maczetę jakąś mam, nie? Mnie ktoś kurwa te e, zdenerwuje za bardzo, to z bani, nie? Z bani, te łok, łokieć pięta i nie ma klienta, nie?